Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii zamrażania różnych rzeczy w zamrażarce. I moi drodzy, dzisiaj zamrozimy sobie kamerkę sportową, taką typową jakby GoPro, ale moi drodzy, tym razem nie w wodzie, ponieważ przegłosowaliście na Coca-Colę, także dzisiaj będzie pewnie ciekawszy odcinek niż zwykle, ponieważ będzie włączone nagrywanie na tej kamerce. E, ona będzie nagrywała tam mniej więcej przez pierwsze dwie godziny, później się wyłączy, ponieważ wiadomo, rozładuje się, tu jest mały akumulator, ale przewiduję, że ta kamerka będzie siedziała w tym lodzie około dwunastu do trzynastu godzin, także myślę, że będzie ostro zmrożona, ale raczej nie powinno się jej nic stać z tego względu, że jest to wiadomo, kamerka sportowa i jeszcze zamknięta w takim czymś. A jeśli, moi drodzy, nie widzieliście jeszcze poprzednich odcinków z tej serii, to zapraszam was, ponieważ naprawdę my się fajnie się udały, bardzo lubicie tą serię, także robię kolejną rzecz właśnie w zamrażarce. Także biorę sobie pudełeczko, otwieram, no i moi drodzy, będziemy teraz zalewać. Najpierw włożymy sobie kamerkę, choć najpierw trzeba ją włączyć, oczywiście. Dobrze, kamerka się już odpala, spójrzcie sami na to. Dobrze, kamerka została odpalona. No i co, moi drodzy, tutaj widzę, że na pamięci, na karcie pamięci starczy jeszcze na dwie i pół godziny nagrywania. Gorzej może być z baterią. Także, moi drodzy, co? Jak sami możecie zobaczyć, nagrywanie już zostało włączone. Także, moi drodzy, zapraszam tą kamerkę tutaj na dół. Będziecie widzieli wszystko na drugiej kamerze. Z tej strony. Także, moi drodzy, co? Teraz odpalamy oczywiście Coca-Colę, no i będziemy zalewać. Więc, moi drodzy, ostatnie chwile tej kamerki na powierzchni, no i zalewamy. Może, moi drodzy, pokażę wam z tej strony, jak to wszystko wygląda. Myślę, że bardzo ważne pytanie, czy jeszcze nagrywa ta kamerka? Tak, moi drodzy, jak sami możecie zobaczyć, nagrywa, kolej nie robi żadnego problemu, także myślę, że zalewamy dalej. To, co tutaj widzę, to, moi drodzy, kamerka się unosi, ale spokojnie, nie będziemy mieli z tym jakiegoś problemu. Zaraz zrobimy tak, aby kamerka zaczęła lecieć na dno. Moi drodzy, kamerka została przyklejona tutaj od spodu taśmą dwustronną, także myślę, że się teraz nie odklei. Zrobiliśmy tak samo w poprzednim odcinku. No i lejemy, moi drodzy, kole do końca. Myślę, że tyle wystarczy, resztę sobie wypiję. No i co? Zamykamy wieczko i, moi drodzy, lądujemy do zamrażarki. Choć myślę, czy by to zrobić na przykład bez wieczka, choć może się to wylać, ale jeszcze zobaczymy. Lecimy. Moi drodzy, kamerka siedzi już w pudełku, także ja otwieram zamrażarkę. No i kamerka ląduje i zobaczymy, co się z tym stanie za jakieś dwanaście godzin. Zostawcie za to łapeczkę w górę i napiszcie komentarz. Jak sami możecie zobaczyć, kamerki już nie widać, ale myślę, że będzie naprawdę bardzo fajny rezultat. Także widzimy się za kilka godzin.
Witam wszystkich po raz kolejny, mamy dzisiaj, moi drodzy, kolejny dzień. No i spójrzcie na to, co ja tutaj mam. Mamy zamrożoną kolę, a w środku oczywiście kamerkę. Otwórzmy to. Spójrzcie, moi drodzy, jak to wygląda. Spróbuję to jakoś wyciągnąć, mam nadzieję, że się to uda. Dobrze, nie było z tym jakichś większych problemów. Ja sobie podwiję rękawy. No i moi drodzy, zobaczcie tutaj. W ogóle jak to smakuje? O kurczę, moi drodzy, smakuje jak normalna Coca-Cola. Zimna Coca-Cola. Kamerki nie widać, absolutnie nie widać. Widać tylko tutaj em, tą taśmę, która trzyma, żeby się nie nosiła. No i co, powoli się to już roztapia. Także moi drodzy, ja idę po czajnik, no i będziemy musieli jakoś uwolnić tą kamerkę z lodu, ponieważ naprawdę jest to zimne. No i zobaczymy, czy oczywiście działa oraz czy jest jakiś tam materiał w środku. Ponieważ mam nadzieję, że się wszystko zapisało. Także zostawcie łapeczkę w górę, no i ja idę po czajnik. Dobrze, moi drodzy, już mam wrzątek. No i co? Lejemy i zobaczymy, jak to wszystko będzie w środku wyglądało. Spójrzcie, jak się topi. Mam nadzieję, że mi w ogóle troszeczkę tej wody wystarczy, ponieważ nie lałem jakoś dużo. Ale widzę, że już, moi drodzy, zobaczcie na to. Spójrzcie na to. Już kamerka się odsłania i chyba z nią wszystko jest w porządku. Także lejemy, moi drodzy, wodę dalej. Dobra, myślę, że teraz się uda kamerkę wyciągnąć na spokojnie. Powiem wam, że jest ciężko. Jest naprawdę dosyć ciężko, ale damy radę. Okej. Puściło. Jeszcze zaraz tą całą kamerkę jeszcze się opłuczę w wodzie. Bo wiadomo, to jest dosyć słodkie. To jest Coca-Cola przede wszystkim. Czy w ogóle ona działa? Spróbujmy ją, ją otworzyć. Ją włączyć. Działa, moi drodzy. Spójrzcie. Włącza się. Jak widzimy, odpaliła się. Także działa, moi drodzy. Nie widać tutaj przez tą szybkę. Spróbuję to jakoś odparować. Ale uwierzcie mi, że działa. Dobrze, opłuczemy ją i zaraz otworzymy. Patrzcie, moi drodzy, co się tutaj dzieje z kamerką. Ja nic tutaj nie robię. O co chodzi? Co jest grane? Nie wiem, czy to od temperatury, ponieważ raczej żadna woda tam się nie dostała, jak tutaj widzę. Ale co się dzieje z kamerką? What the fuck?
Nie wiem, moi drodzy, zaraz to wyciągnę z tego pudełka i sprawdzimy, ponieważ naprawdę widać, że bateria jest rozładowana. Ale co tu się działo przed chwilką? Wow. No moi drodzy, jeśli ktoś z was wie, o co tutaj chodzi, to mi napiszcie w komentarzu, ponieważ ja nie wiem kompletnie, o co tutaj może chodzić. Także myślę, że otwórzmy tą kamerkę. Weźmy, wyciągmy ją z tego. No i zobaczmy, czy w ogóle tam się jakaś woda dostała. Ja mam szczerą nadzieję, że nie. Moi drodzy, zero wilgoci w tym małym pudełeczku. Spójrzcie na to. Kamerka działa, zero wilgoci. Możliwe, że jak ona troszeczkę wyschnie, no to nie będzie w takim stanie, jak jest aktualnie. Zaparowany obiektyw, także przetrę. No i wszystko działa z powrotem. Ale moi drodzy, nie wiem, co się z tym dzieje, bo zobaczcie, jak to aktualnie wygląda, jakby... No, no nie wiem, o co chodzi kompletnie. Spróbuję ją teraz wyłączyć. Czy się wyłączy? Nie wiem, dlaczego coś nie chce się wyłączyć. Nie wiem, co się, moi drodzy, dzieje z tą kamerką. Spróbuję ją wyłączyć jeszcze raz. No nie wyłączę jej, moi drodzy. Może się sama rozładuje, więc zobaczymy, co będzie dalej. Ja, moi drodzy, wyciągnę teraz kartę pamięci i zobaczymy, czy w ogóle są te pliki na komputerze. Jeśli będą, no to będzie najlepsza rzecz na świecie. O, teraz się, moi drodzy, wyłączyła. Teraz się, moi drodzy, wyłączyła kamerka, ale podejrzewam, że coś może być tutaj teraz z ekranem, z matrycą, ale jak wyschnie, to powinno wszystko działać, ponieważ wiadomo, to jest elektronika. No i po jakimś czasie powinno wszystko działać, ponieważ żadna woda się tam nie dostała, tylko i wyłącznie temperatura zadziałała. A ta karta pamięci to jest karta pamięci, której głównie, którą głównie używam właśnie do tego aparatu, przy którym teraz nagrywam, także mam nadzieję, że będzie działać. Ta karta była teraz właśnie w tej kamerce, także ja wkładam ją do komputera i zobaczymy, czy będą wszystkie pliki. No i moi drodzy, jest coś! Faktycznie coś jest. Włączmy i zobaczmy, dwa gigabajty plik waży. No i moi drodzy, nagrało się. Udało się, wszystko działa. Ile to wszystko trwa? Godzinkę, moi drodzy, równą godzinkę. Tutaj już mogę zobaczyć, że jest ciemno z tego względu, że po prostu jest to pod lodem, jest w zamrażarce. Także, moi drodzy, działa wszystko. A zobaczmy jeszcze na ten plik, który nagrałem przed chwilą. O, i tutaj coś już nie działa. Ciekawe. Kamerkę pozostawię do wyschnięcia i zobaczymy za parę godzin, czy po prostu będzie działać. Ja mam nadzieję, że będzie działać, ponieważ to jakoś nie jest wcale najgorsza i na pewno mi się jeszcze kiedyś przyda. Także miejmy nadzieję, że kamerka działać będzie. Moi drodzy, kamerka działa, ja zmontowałem film, no jak możecie zobaczyć, kamerka jest w stu procentach sprawna, także jestem bardzo zadowolony, ekranik działa, także moi drodzy, super, eksperyment się bardzo fajnie udał, no i mam dodatkowo kamerkę, którą będę prawdopodobnie używał, ale rzadko, ale jednak używał. Także moi drodzy, stawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, no i co, zapraszam was na kolejne odcinki, także na sam koniec zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, no i widzimy się już w kolejnych odcinkach, także do następnego filmu, siemanko!